Siema! Dzisiaj sobie opowiemy o pętli czasu rzeczywistego i o podstawowych koncepcjach związanych z tworzeniem gier. Zobaczymy, jak działa obsługa klawiatury i co zrobiłem, żeby wyświetliły się te czerwone ściany i ten żółty gracz w poprzednim filmiku. Em, Możecie też, e, żeby łatwiej było Wam śledzić e, dzisiejszy odcinek, pobrać sobie cały e, kod. E, Jest on dostępny na e, GitHubie, e, wszystko za darmo. Klikacie sobie tutaj kod i pobieracie na przykład w zipie. I dzięki temu e, będziecie mogli e, na bieżąco też e, patrzeć u siebie, jak ten kod wygląda i wprowadzać zmiany, jeżeli będziecie chci- chcieli sprawdzić, jak coś działa, e, jeżeli coś zmienicie. E, Dodatkowo e, tu w opisie e, macie też e, cały, e, <clears throat> całą instrukcję, e, którą możecie użyć do uruchomienia e, gry na swoim komputerze. Ok, przejdźmy do kodu. Tu się trochę pozmieniało, w poprzednim filmiku Wam pokazywałem ten główny plik e, naszej gry. E, Jest w tej chwili tutaj o wiele, o wiele mniej, trochę to inaczej podzieliłem. E, No i co? Tak naprawdę bierzemy grę i ją e, uruchamiamy. Co to znaczy, że uruchamiamy grę i właśnie jak działa pętla czasu rzeczywistego? Znalazłem e, tutaj pomocniczy obrazek. E, To działa mniej więcej tak. Właśnie uruchamiamy naszą grę, następnie aktualizujemy wszystkie pozycje gracza, pozycje wrogów e, i robimy różne obliczenia tego, co powinno się wyrenderować w kolejnej klatce. Następnie renderujemy tą naszą kolejną klatkę, żeby gracz zobaczył e, to, co się stało po aktualizacji. I następnie, jeżeli trzeba, to po prostu czekamy i nic nie robimy. E, Dlatego, że gdy na przykład gramy w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, szybkie obliczenia, mamy sześćdziesiąt klatek, e, sześćdziesiąt klatek na sekundę, sekunda to jest tysiąc mili, milisekund, więc jak podzielimy to sobie to przez sześćdziesiąt klatek, mamy szesnaście milisekund. I szesnaście milisekund to jest czas, e, w którym e, musimy się zmieścić z aktualizacją stanu, wyrenderowaniem i jeżeli aktualizacja i wyrenderowanie zajmie mniej niż szesnaście milisekund, to ten pozostały czas musimy poczekać, żeby po prostu mieć stabilne sześćdziesiąt klatek. Gdybyśmy pomin-, pominęli ten element czekania, renderowalibyśmy po prostu o wiele więcej klatek niż na przykład nasz monitor jest w stanie wyświetlić.
Stąd tutaj jest te czekanie. No i w pewnym momencie w pętli update, powiedzmy, jeżeli ktoś kliknie przycisk P, żeby zrobić pauzę, no to wtedy wychodzimy z tej, z tej pętli i robimy sobie jakieś inne operacje, które, które chcemy. Wracając do kodu. Mamy tutaj to uruchomienie, a cała ta pętla jest w klasie Browser Game. Tu mamy funkcję GameLoop, czyli właśnie nasza pętla, w której wykonujemy dwie funkcje, update i render, które widzieliśmy na poprzednim obrazku. Oprócz tego obliczamy też czas, który upłynął od poprzedniej klatki. Dzięki temu nasza gra będzie mogła operować na tym czasie i niezależnie od tego, ile, jak szybki jest komputer naszego gracza, jak dużą liczbę klatek jest w stanie obsłużyć monitor, będziemy w stanie operować na czasie zamiast na ilości klatek. Bo można by było na przykład w pętli update, jeżeli ktoś wciśnie klawisz W, czyli chce iść do góry, dodawać powiedzmy o jeden piksel do góry. No tylko jeżeli ktoś będzie miał dwieście czterdziestohercowy monitor, no to <clears throat> tych klatek będzie miał cztery razy więcej niż przeciętny użytkownik, więc ten nasz gracz będzie trzy razy szybciej przesuwał się po planszy, co może być utrudnieniem. Dlatego dzięki te, temu, że mamy ten czas, który upłynął od poprzedniej klatki, jesteśmy w stanie lepiej tym zarządzać i mieć pewność, że nasza gra będzie działać niezależnie od tego, jaki kto ma sprzęt. Oczywiście sposób, który zaimplementowałem, nie jest jedynym sposobem, który umożliwi nam stworzenie takiej pętli. Jeżeli chcecie poznać więcej, więcej sposobów i tak jeszcze na spokojnie się przyjrzeć całemu wzorcowi projektowemu, to ja Wam polecam tą stronkę. Jest to jest tutaj fajnie, fajnie wyjaśnione. No jedyne co to tu widzimy nieskończoną pętlę, tak jak powiedzmy w języku C plus plus. <clears throat> Przeglądarki tego nie obsługują. Gdybyśmy zrobili taką pętlę w przeglądarce, w grze przeglądarkowej, to po prostu nasza przeglądarka by się zawiesiła. Więc dlatego w przeglądarkach tworzy się Request Animation Frame i ta funkcja właśnie robi to czekanie i uruchamia naszą dowolną funkcję, gdy przeglądarka jest gotowa na wyrenderowanie kolejnej klatki.
Czyli po prostu ten czekanie i zarządzanie czasem jest oddelegowane do przeglądarki i my nie musimy się już tym przejmować. Z tej klasy dziedziczę sobie do klasy moja gra, w której dzieje się już trochę więcej. Tu już sobie implementujemy właśnie te funkcje update i render, żebyśmy wiedzieli, co chcemy zrobić w trakcie jednej klatki. No i <clears throat> tu na przykład mamy ilość jednostek, o które chcemy przesunąć gracza, naszego gracza podczas naciśnięcia jakiegoś klawisza. Robimy sobie jeden blok kodu, który nam porusza gracza po osi X klawiszami A D i mamy drugi blok, który porusza gracza w zależności od stanu W i S, czyli góra-dół po osi Y. Dzięki temu, że właśnie używamy tego delta time i mnożymy sobie zazwyczaj razy szesnaście milisekund, gdybyśmy mieli pewność, że gra nasza działa w tej chwili w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, to po przemnożeniu przez tą liczbę powinien, powinien nam wyjść wynik w okolicach trzech. Czyli chcemy tutaj przesuwać naszego gracza o trzy jednostki co klatkę. Oprócz, oprócz tego mamy tutaj obsługę klawiatury za pomocą klasy Keyboard, którą sobie zaimplementowałem, renderowania i, i planszy. Plansza odpowiada za stan naszej gry, czyli wiemy, na jakich pozycjach są ściany, gdzie jest gracz i tego typu rzeczy. W render nie za dużo się dzieje, <clears throat> może sobie od razu do niego przejdźmy. W render tworzymy sobie kamerę, mówimy, gdzie ta kamera ma się znajdować i co ma wyświetlać oraz reagujemy na zmianę wielkości okna przeglądarki, żeby cały czas nasza gra była dostosowana do wielkości okna, niezależnie czy ktoś zmniejsza, zwiększa okno przeglądarki. No i oddalamy sobie o sześć jednostek naszą kamerę, żeby patrzeć z góry. W renderowaniu nie za dużo się dzieje i renderowanie po prostu renderuje scenę, bo akurat w three J S-ie mamy tak, że najpierw musimy sobie przygotować wszystkie obiekty, a samo renderowanie to już jest pojedyncza linijka. <clears throat> Jeżeli, jeżeli chcielibyście robić swoją grę w innej technologii niż three J S, to prawdopodobnie w tej funkcji render mielibyście dużo więcej kodu, gdybyście na przykład chcieli renderować to w Canvas dwa D, no to każdy element po kolei byście sobie renderowali. I tak naprawdę tą klasę Browser Game jesteście w stanie bez problemu użyć nawet w przypadku innej technologii niż three J S. Więc możecie sobie to zapamiętać, skopiować, zapisać w board. Będziemy na pewno dużo jeszcze zmieniać. W tej chwili są tutaj przygotowane materiały, bo three J S operuje na materiałach, czyli tworzymy sobie, w jaki sposób ma coś wyglądać oraz tworzymy sobie tego kształt, czyli geometrię, czyli w jaki sposób, jaką ma to coś bryłę. Więc stworzyliśmy sobie dwa boksy. Jeden, o wielko-, gdzie każdy bok ma wielkość zero przecinek trzydzieści dwa i gracz, który ma zero przecinek dwa. Starałem się zachować te same jednostki co w grze Labirynt trzy, w sensie skalę, ponieważ nasz gracz w Labirynt trzy miał dwadzieścia pikseli na dwadzieścia pikseli i nasze ściany miały trzydzieści dwa piksele na trzydzieści dwa piksele. Więc starałem się to w jakiś sposób przeliczyć. No i następnie naszego gracza łączymy geometrię, czyli ten kształt naszego gracza z materiałem, który ma się wyświetlać, w tym przypadku żółty, i dodajemy go na scenę. Scena to jest specjalny obiekt w three J S-ie, która, <clears throat> który ma w sobie wszystkie elementy, które chcemy potem wyświetlić. Tutaj sobie stworzyłem funkcję pomocnic-, pomocniczą do dodawania ścian. Na pewno to przerobimy w jakiś inny sposób, bo chciałbym zrobić, e, też klasę z planszy, która nie jest powiązana z three J S-em, czyli coś, co jest bardziej, <clears throat> bardziej generyczne. E, mamy funkcję do zmiany pozycji, e, gracza. E, tutaj prawdopodobnie dodamy sobie sprawdzenie, czy gracz nie nachodzi na ściany i jeżeli tak, to go cofniemy, żeby właśnie nie można było przechodzić przez ściany. E, <clears throat> no i mamy funkcję, e, get, e, scene, e, tak aby można było pobrać, mm, pobrać naszą scenę i ją wyrenderować. My ją używamy w grze tutaj, czyli właśnie jeżeli chcemy wyrenderować naszą scenę, to pobieramy naszą scenę z planszy.
No i tak naprawdę to tyle. Jedyna rzecz, która nam została, to jeszcze obsługa klawiatury. W przypadku przeglądarek e, mamy coś takiego jak zdarzenia, czyli wiemy, że możemy stworzyć sobie funkcję, która się wykona po naciśnięciu jakiegoś klawisza. Jednak my w grze używamy tej pętli, więc chcielibyśmy dokładnie wiedzieć w środku w, pen, w tej funkcji update, czy klawisz jest wciśnięty, czy nie. Do tego służy nam właśnie klasa e, klawiatury, e, która wygląda <clears throat> w ten sposób. E, dodajemy sobie funkcję, która ma się wykonać, gdy użytkownik wciśnie jakiś klawisz, i dodajemy sobie funkcję, która ma się wykonać, gdy użytkownik puści jakiś klawisz. Zapisujemy sobie ten stan y, tych klawiszy jako true lub false, żeby mieć, żeby móc sobie w dowolnym momencie, kiedy tylko chcemy, sprawdzić, czy klawisz jest wciśnięty, czy nie. I dzięki temu łatwiej nam operować na tych klawiszach. Tu mamy tą funkcję is down, żeby sprawdzić, czy jest wciśnięty, i my ją sobie w tej chwili używamy tutaj, właśnie w pętli update. W następnym odcinku pobawimy się trochę grafiką, żeby to zaczęło wyglądać bardziej jak gra Labirynt trzy, a nie jak w tej chwili, że mamy czarne, czarną, czarną planszę z żółtym graczem i czerwonymi ścianami. Więc trochę się zajmiemy wyglądem. Dzięki, dzięki za dzisiaj. Cześć.